Chciałam się przywitać. Z czego się cieszysz? No mami! No mami! Nagrać filmik chciałam. Z podsumowaniem roku mogłabym? Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Dostałam Władzia. Tak. Także widzę, że moje kolejne nagrywanie będzie rewelacyjnym pomysłem. Idealny moment sobie wybrałam. Tu jeszcze Lusiek przyszedł. Tu, zobacz. O, człowieki tam są? Statyw, wszystko leci. Idź to mi stąd. Zabierz Władzia i idź sobie z Władziem na kanapę. Zabierz Władzia na kanapę. Władziu, chodź, pójdziemy na kanapę. Masz, zabieraj. Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli, korzystając z okazji, że jeszcze hojne mam, to sobie tutaj filmik dzisiaj nagram o tralala. Kochani, dzisiaj będzie podsumowanie roku 2023 i nowe cele na nowy rok 2024. No przecież wiecie, nowy rok, nowa ja, muszą być jakieś nowe cele. No i tak, powiem Wam, że mocno się zastanawiałam nad tym, jak mogłabym określić rok 2023 i powiem Wam, że jestem z niego naprawdę całkiem zadowolona. Naprawdę dość mocno trzymałam się swoich postanowień. Ja miałam dwa. Pierwszy to był taki, żeby nie kupować, wiecie, nie wiadomo jakiej ilości roślin, nie wydawać na nie, wiecie, nie wiadomo jak dużo pieniędzy, tak jak to było lata wcześniej, że wiecie, gdzie ja nie wyszłam, to musiałam wrócić z jakimś habaziem. Albo jakieś zakupy internetowe, to po prostu w ten koszyk to wiecie wszystko, nie? A nagle przy kasie się okazuje, wiecie, 500 zł, nie? <laughs> Także mocno, bardzo mocno się starałam ograniczać kupowanie roślin i wiecie, kupowałam je bardzo rozmyślnie, tak wiecie, zastanawiałam się po prostu nad tym, czy ja tej rośliny aby na pewno w swoim życiu potrzebuję i wiecie, za 2 tygodnie mi nie minie. Tak, więc tego trzymałam się naprawdę dość mocno. Drugim postanowieniem było to, żeby wyzbywać się roślin, które mnie drażnią, irytują, przeszkadzają mi, wiecie, żeby się tak po prostu odkopać, trochę odgruzować z tego wszystkiego. I patrzę teraz po regałach i znowu będę musiała to zrobić, ale do tego przejdziemy później. No, bo teraz chciałabym z Wami trochę porozmawiać o kosztach. Tak, bo tak sobie myślałam, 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 wiecie, nie liczyłam tego na kartce, nie spisywałam tego na kartkę, bo nie chcę aż takiego szoku dostać, bo na pewno przez cały rok kwota by się pewna uzbierała. Natomiast wróciłam pamięcią do takich zakupów, które były największe, takie wiecie, najbardziej odczuwalne. No bo wiadomo, że przez cały rok na przykład z Jury kupowałyśmy we trzy jakąś roślinkę Na 3, <laughs> żeby było taniej, prawda? Więc jakby wiecie, takich detalicznych rzeczy liczyć nie będę, bo tam były koszt, nie wiem, 20 zł, 25, albo żeśmy zaszalały i nie wiem, coś około 30 zł na głowę, łącznie z podzieleniem przesyłki i tak dalej. Takich rzeczy nie liczę. Natomiast największym wydatkiem, jaki w tym roku poczyniłam, takim doroślinnym, był growbox ten duży, bo to był koszt około 500 zł, coś około takiego. Nie chcę sprawdzać dokładnie ile, nie pamiętam i jakby nie chcę tego pamiętać. Ale wiecie, to był duży koszt, natomiast i sam growbox jest bardzo duży, bo to jest setka, tak? Czyli mamy 100 na 100 na 2 do góry, na 200 do góry. Więc jakby to jest bardzo duży growbox. I tutaj poszło trochę kasy. Jeśli ktoś ma ochotę sobie też sprawić jakiegoś growboxa, to ja mam jeszcze kody rabatowe i te kody łączą się z innymi promocjami na stronie. Więc jeżeli na stronie jest jakiś growbox, który jest już przeceniony, samolot, zapraszam nie krępować się. Ja chyba pójdę, zamknę to okno. Dobra, zamknięte. Teraz będzie mniej tlenu, ale za to będzie ciszej. Także jeśli ktoś ma ochotę, to ja zostawię i kod, i link w opisie na dole. I mówię, fajny jest ten kod, bo on się łączy z innymi promocjami, więc jeśli jakiś growbox już jest przeceniony, to jeszcze z tym kodem będzie tańszy, więc warto sobie skorzystać. A wiem, że jeszcze kilka kodów zostało, także wiecie, czemu nie, prawda? Tak więc największym moim wydatkiem był właśnie ten growbox. To nawet nie roślinka, ale do roślinek, więc jakby raczej w temacie. No i tak się zastanawiałam, jakie ja jeszcze większe zakupy robiłam i powiem Wam, że to był na przykład import od Mateusza z roślinnej dżungli, bo tam na ten import ja wydałam jakieś 280 zł, 290, coś takiego, w sensie no tak między 270 a 280, jeśli dobrze pamiętam. No i na ten import czekałam bardzo długo. Bardzo długo, tak wiecie, bo to nie był długi okres, wiadomo, że nie, ale wiecie, to się tak, to się tak wydłuża i wydłuża, więc na to czekałam bardzo długo i w tym roku będzie też kolejny taki import właśnie zorganizowany przez Mateusza specjalnie dla nas. I on go planuje jakoś maj, czerwiec, jakoś tak, więc jakby czekam na to, czekam. Link do Mateusza też Wam zostawię, no bo już za niedługo, jakoś w lutym, jakoś w marcu, będzie miał znowu różne roślinki z in vitro, tak jak miał rok temu właśnie te aglaonemy, czy ten skrzydłokwiat i tak dalej, więc na to też czekam. Na to też czekam, wiem, że to rozbił na dwie tury, na dwie partie i czekam. Czekam, bo widziałam listę tych roślin, więc czekam. Co prawda jestem święcie przekonana, że nie zamówił całej tej listy, bo... No bo nie, bo niektóre te rośliny były bardzo mocno drogie. A wiecie, zakup takich 100 czy 200 i gdyby to się miało nie sprzedać, to nie wiem, powiem szczerze, ja bym to chyba po prostu z sałatką, nie?
No, także wiecie, kolejnym takim bardzo dużym moim zakupem w zeszłym roku to był na przykład ten import, który już sami sobie zrobiliśmy z Jury i z Błażejem. To jest świeża sprawa, także wszyscy powinni to pamiętać, że tak powiem. To tam akurat poszło coś około 230 zł, 240. Tak, no i co, jakieś pierdoły kupowałam na Shein czy na Temu, te takie polecajki przez was, a na Shein to zrobiłam sobie sama zakupy. <laughs> Także wiecie, takich trochę duperelek i tak dalej, ale w całym rozrachunku, jak ja tak patrzę po tym wszystkim, prawda, to jest bardzo dobrze. Biorąc po prostu pod uwagę lata wcześniejsze, gdzie ja kupowałam po prostu masowo. Bo do rośliny po prostu masowo to musiało być wszystko moje i tak dalej, a potem się okazało, że ja zalegam z tymi roślinami, tak? No i jakby bardzo też doceniam sama siebie i bardzo sama siebie chwalę za to, jak ładnie w zeszłym roku pozbywałam się roślin, które mnie denerwują. Wiadomo, że nie zawsze było łatwo i najtrudniej było zacząć tak naprawdę, ale to robi robotę bardzo dużą i polecam. Naprawdę polecam, szczerze polecam wyzbywać się czegoś, jak coś was wkurza, z czymś wam nie idzie, wiecie, coś wam, nie wiem, przeszkadza i tak dalej, po prostu się tego pozbądźcie, serio. Będzie prościej. Tej roślinie nie będzie źle, po prostu znajdźcie jej dobry dom, tak jak ja znajdowałam dobry dom dla tych roślin. I też będzie dobrze, tak, a w te miejsce postawicie sobie coś, co naprawdę chcecie tam postawić, a nie, wiecie, jakieś tam sentymenty bez przesady. Z sentymentalnych roślinek można mieć parę sztuk, ale nie połowę. Bez przesady naprawdę, to są sentymenty. No, także naprawdę jestem mega, mega zadowolona i dumna z siebie jestem, że wiecie, że nie wydawałam aż tyle i że wyzbywałam się tych roślin. I kolejne wyzbywanie się roślin będzie się wiązać dość mocno z moim noworocznym postanowieniem na ten rok. <laughs> No i żeby pogadać z wami o moim noworocznym postanowieniu na ten rok, zmieniłam kadry, jak widzicie. I widzę, że bilberry mnie tu... <laughs> Nie mam jak ustawić kamery, nie wiem, co mam zrobić, bo chcę, żebyście widzieli głównie to tak naprawdę. Może tak? O, trochę lepiej. Dobra, słuchajcie, to jest mały growbox, tak? To jest ten od Mars Hydro, który dostałam jakiś czas temu i wymieniłam go po prostu na ten duży. Znaczy mały, no on jest mały, w porównaniu z tym jest mały. No i generalnie, słuchajcie, mój plan jest taki, ja chcę, żeby w tym growboxie w tym roku znalazły się tylko same anturia. Jakby wiecie, nie mam zamiaru wpaść znowu w ten zakupowy szał, bo ja wciąż te dwa swoje postanowienia będę trzymać na ten rok, to jest po prostu nowe i takim postanowieniem jest po prostu to, żeby w tym growboxie w końcu, tak, przez cały ten rok, sukcesywnie, powolutku stały same anturia. Czyli chcę po prostu, wiecie, wyzbywać się tego, co tutaj jest, co nie, jakoś coś zrobić sobie miejsce, dlatego wspomniałam, że czeka mnie lekki, że tak powiem, retusz roślin, bo tam Wcześniej stał właśnie ten srebrny regał, tak, między tamtymi dwoma. I, że tak powiem, wszystkie roślinki, które stały na tym, musiały zostać upchnięte jakoś tam. I tam jest mi za gęsto. To mi się nie podoba, bo to jest mocno niebezpieczne, szczególnie, że wiecie, jakby to jeszcze miało po prostu stać i nie trzeba by było z tym nic robić, to spoko, ale to są rośliny, tam trzeba wiecznie coś dolewać, więc to wszystko, co jest tam, będzie musiało być przeze mnie, wiecie, mocno przebrane, bo tego jest tam po prostu za dużo. No i właśnie. I sukcesywnie mam zamiar zrobić tak, żeby, wiecie, coś tam sobie w przeciągu całego roku... Staram się złapać światło na twarz teraz, a nie wiem, na co jest ostrość. No raczej nie na mnie. No dobra, trudno. <laughs> Cała ja, nie nagrywanie. Nie naumi się, no nie naumi. W każdym razie mój plan jest po prostu taki, żeby tutaj w przeciągu całego roku wstawiać po prostu sobie jakieś anturia. Nie mam zamiaru kupować nie wiadomo jak znowu roślin, tak, żeby się zawalić tymi roślinami i tak dalej, nakupować Bóg wie czego i tak dalej, a potem sobie nie dawać z tym rady, no bo to wiecie, obowiązki i tak dalej, a tu 50 roślin więcej. Nie, tak nie mam zamiaru, ale mam zamiar, wiecie, tak powolutku coś tam sobie kupić, szczególnie, że jak ja tak sobie oglądam te anturia, to ja nie wszystkie chciałabym mieć. W sensie to wiecie, to nie jest taki zajop jakiś w głowie, że o, teraz ja muszę mieć wszystkie anturia świata. Nie, wcale tak nie jest. Niektóre te anturia są do siebie tak mocno podobne, że jakby nie czuję tego, tak? Widzę faktycznie delikatne różnice między nimi, ale to nie są takie różnice, że na zasadzie, wiecie, ja muszę mieć każdy z tych, bo no właśnie nawet nie wiem po co, nie? <laughs> Także wiecie, także tak zdecydowanie nie chcę. Ale to jest moje postanowienie na nowy rok. Po to właśnie tutaj stanął ten mały boks, ze względu na to, żebym z dużego, który stoi tam, mogła wyjąć anturia, wstawić je tu, tam trochę zluzować też dzięki temu i tak dalej. I taki właśnie jest mój plan. Takie jest moje postanowienie na ten rok, żeby sukcesywnie uzupełniać sobie po prostu właśnie tego małego growboxa jakimiś tam anturiami i po prostu trzymać się również tego, żeby nie kupować, wiecie. To żaden jest, że tak powiem, problem, tak? Napchać tego w koszyk, potem zapłacić ten 1000 czy tam półtorej, bo anturia są dość drogie. Więc to żaden deal, że tak powiem, tak? Co to za przyjemność? Dla mnie, szczerze powiedziawszy, żadna. A może też uda mi się coś powymieniać z kimś w nowym roku, to ja bardzo lubię wymianki, szczerze powiedziawszy, także wiecie, plan jest, tak? Plan jest i tego się będę na razie trzymać. I też przy okazji, jakie są wasze plany na nowy rok? Nowy rok, nowa ja? <laughs> Musi być, nie? Ej, karnet do spa i siłownia. No dosłownie, po prostu ja nie mogę z tego, to mnie tak rozśmiesza. I te wszystkie różne memy, co nie, że wiecie, tam 3 stycznia i tak dalej, siłownia cała zasrana ludźmi, nie, a przychodzisz już tydzień później, nie wiem, 13, 14, co nie, 3 osoby. Nie? Z czego dwie to są pracownicy. Także tak.
No. No i właśnie, no i muszę sobie usiąść i pomyśleć, z czego mam się stamtąd wyzbyć i tak dalej, co mam z tym wszystkim porobić. Niektóre rośliny chciałabym dać na parapet, ale na parapecie też jest znowu za dużo tych roślin i tak wiecie, czuję, że przez ten pomysł właśnie z tym growboxem, którego ja nie przemyślałam, bo to była decyzja w dosłownie jednej chwili. Tak, ja się zapytałam Jury, czy one jakby myślą tak jak ja, że to byłby spoko pomysł, powiedział, że spoko. Pan Paweł oczywiście trochę kręcił nosem, że gdzie tu growboxa takiego drugiego, nie? Ale jak już stanął i stanęły roślinki, to już się zamknął. <laughs> Już mu się spodobało. Ale wiecie, to był taki zamysł w jednej chwili, bo ja nie miałam ani wentylatora, ani zamysłu na oświetlenie, więc tu widać, że korzystam wciąż z tego starego oświetlenia i na razie ono daje radę, ale coś czuję, że na długo to nie wystarczy, no nie? <laughs> Że wiecie, nie przemyślałam tego po prostu aż tak dokładnie, co mam zrobić z tymi roślinami, które na nim stały. Tak, tak, ale nie żałuję. Niech tak będzie, wiecie, przynajmniej takie spontaniczność. Ja nie jestem zbyt spontaniczna, więc jakby taka spontaniczność, trzeba się tego trzymać i jakby resztę się jakoś ogarnie, więc tylko muszę usiąść i przemyśleć, czego się muszę pozbyć. No i powiem Wam szczerze, że większych planów, że tak powiem, nie mam. <laughs> Bo również jak te memy, po co zmieniać coś, co jest zajebiste? <laughs> On się śmieje oczywiście, no nie? Ale wiecie, jak macie w jakiś tam sposób ułożone swoje życie i tak dalej, jesteście z niego zadowoleni, to też niewiele trzeba w nim zmieniać, prawda? Więc jakby no nie każdy ma zamysł, że wiecie, tam siłownia, karnet do spa i tak dalej, co nie, jakieś tam, wiecie, te pierdolety, więc ja nie mam takich zamysłów. Ale w tym roku myślę sobie, że chciałabym trochę częściej usiąść do jakiejś książki, bo tak jak pokazywałam Wam we vlogmasku, kupiłam sobie książkę właśnie o Britney. Swoją drogą polecam, bardzo fajna. Taka pod kawkę, co nie, taki chillik z kocykiem, bardzo fajnie. Tak, ale właśnie chcąc właśnie kupić tą książkę, ja sobie, wiecie, tak w głowie zaszłam pomyśl, że kiedy ja ostatnio kupiłam książkę dla siebie, bo dla pana Pawła jak najbardziej, ale dla siebie? Mój Boże, nawet nie pamiętam kiedy. Naprawdę nie pamiętam kiedy, jakby wiecie, przestałam czytać. Tak wiecie, czytać dla przyjemności, bo tam czytać w pracy to jest co innego, tak? Ja to muszę czytać. Ale czytać samemu dla siebie, dla przyjemności, no to nie pamiętam kiedy, tak? Więc jakby wiecie, może na ten rok tak troszkę. Wiadomo, że nie rzucę teraz wszystkiego i nie będę siedzieć tylko czytać książek. <laughs> To nie byłoby dobre, ale wiecie, tak powolutku, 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 tyle ile będę mieć po prostu możliwości, chciałabym trochę poczytać, tak sama po prostu dla siebie. Czy może jakieś biografie, czy coś takiego. Jeśli chodzi o książki, to raczej czytam lekkie książki, choć bardzo lubię Dana Browna. Bardzo lubię, tak, ten Kod Da Vinci i tak dalej, czy ten Zaginiony Symbol. Lubię, lubię. To mi się podoba, co nie? Bardzo mi się podoba.
O, Lusiek przyszedł. Dzień dobry, dzień dobry, po raz drugi, chyba że tam to wycięłam, to po raz pierwszy. <laughs> Tak, co Lusieńko, łapki mi obie dajesz, o Boże, Boże, Boże. No pewnie też nikogo nie zdziwi, że Kinga też lubię poczytać. Fajne takie książki, to są takie klasyki, że tak powiem. Lusiek, pokaż no się trochę. A, matka tam, daj spokój, ty śniadanie byś dała. Ile tego śniadania? A to już było? A nie było? No takie malutkie tam. Co ty, na diecie jakiejś jestem? <laughs> Na diecie. O mój Boże. No, także kochani, chyba będziemy kończyć, szczerze powiedziawszy, bo widzę, że materiał mam 40 minut. <laughs> A tyle nie gadałam. <laughs> No ale to okno, o, zamknięcie okna, albo uspokojenie trochę dziewczyn. Także generalnie rok 2023 wydaje mi się mocno pozytywnym rokiem. Lusia, weź idź już, no, nie, nie tup tutaj. Nie tup. No i serio, one mają poprzycinane pazurki, po prostu tak tupią. Jakby wiecie, nie da się psiego pazurka uciąć zbyt głęboko, bo tam idzie rdzeń. Więc jakby one są poprzycinane tyle, ile można, żeby to było bezpieczne. One po prostu tupią. Nie idź już tu. W każdym razie rok 2023 uważam za naprawdę bardzo pozytywny rok. Taki wiecie, że trzymałam się tego, co chciałam, tak? Nie przesadzałam raczej za bardzo, chociaż dla pana Pawła to wiecie, każdy mój jakikolwiek zakup było, że wiecie, że po co mi to, że na co mi to. No bez przesady, no przecież kupować, tak wiecie, totalnie niczego, no bez przesady, prawda? Panie Pawle. <laughs> No, więc jakby mam nadzieję, że i ten przyszły rok, znaczy przyszły, ten obecny 2024 będzie całkiem fajny, całkiem sympatyczny również dla Was. No także piszcie mi koniecznie, jakie Wy macie postanowienia na nowy rok. Roślinne i nieroślinne, jeśli macie ochotę. Ja chętnie poczytam. No a na tą chwilę po prostu skończę. Otworzę z powrotem to okno, bo normalnie tutaj pierdy takie zachodzą, że dobrze, że nie czuć. <laughs> Bo już byście se poszli. No, także kochani, w przyszłym tygodniu, znaczy w następny czwartek, przyjdę do Was z wynikami ankiet, tak? Na co żeście głosowali, kto co wygrał i tak dalej. Zobaczymy, która roślinka w jakiej kategorii wygrała. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi, to proszę sobie włączyć poprzedni czwartkowy filmik z zielonymi Oscarami 2023 i na karcie społeczności na moim YouTubie są ankiety, możecie głosować, oddawać głosy na roślinkę w danej kategorii, którą uważacie, że powinna wygrać. No, także w następny czwartek na pewno się tym właśnie zajmiemy, bo mnie aż skręca. Ja oglądam sobie te wyniki i już je widzę, ale wiecie, na razie się tak za mocno z nimi nie przyzwyczajam, po prostu ze względu na to, że skoro dałam termin tak długi, to nie ma co się na razie nakręcać, bo tak naprawdę to się wszystko jeszcze może zmienić. No, a na tą chwilę po prostu życzę Wam pięknego, cudownego weekendu, sympatycznego, słonecznego i do zobaczenia po prostu w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie. Czy to będzie widać?
Tam! <laughs> To pa!